Hej wszystkim, z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu na tym kanale. Tak, ja wiem, że już od bardzo, bardzo dawna powtarzałam, że już na tym kanale hauli nie będzie, no ale powiedzmy, że zmieniłam zdanie, chociaż nie do końca, ponieważ ja po prostu troszkę nie jestem w stanie wytrzymać tego, że ja dokładnie, bardzo dokładnie wytłumaczyłam w ostatnim haulu, dlaczego nie zamierzam już hauli więcej robić, a mimo to do dzisiaj dostaję albo prośby, żeby zrobić kolejny haul, albo pytania, kiedy kolejny haul będzie. Więc przyszłam dzisiaj do Was z wszystkimi rzeczami z Disneya, które zdobyłam na różne sposoby w przeciągu ostatnich 6 miesięcy, więc to będzie taki półroczny haul, powiedzmy. No i tych rzeczy jest bardzo, bardzo mało, nie ukrywam. Więc no nie wiem, jeśli faktycznie będziecie chcieli, żebym robiła Wam co pół roku haul z 5 rzeczami na krzyż, to może będę te haule faktycznie robić co pół roku, zobaczymy. No, ale co prawda powiedziałam, że to będą wszystkie rzeczy, które mam w przeciągu ostatniego pół roku. Możliwe, że o czymś zapomniałam, możliwe, że faktycznie w tym ostatnim czasie zdobyłam coś, o czym nie pamiętam, więc no przepraszam, jeśli tą rzecz pominę, ale no wydaje mi się, że mam wszystko tutaj, co faktycznie mam od tych 6 miesięcy. No i serio, nie ma tego dużo. Ale no chcieliście, więc okej. <laughs> Tak więc przejdźmy do oglądania tych cudownych rzeczy. Tak więc zacznijmy może od rzeczy, które dostałam. I mam jedną rzecz, którą dostałam jeszcze w grudniu od mojego bardzo dobrego znajomego, którego serdecznie pozdrawiam, od Roberta. Taki oto, nie pokażę Wam tego z bliska, bo nie mam w tym momencie autofokusa. No, ale pokażę Wam na przebitce. Taki oto paskalik kupiony w Disney Store. Co prawda nie pamiętam, w którym kraju. Brawo ja! Ale tak czy inaczej ja mam wrażenie, że oferta Disney Store'ów, jeśli chodzi o takie standardowe gadżety, za bardzo się od siebie nie różni, więc no, taki oto Pascal z Disney Store'a. I no, to jest taki wyjątkowy haul, w którym nie będę Wam stawiać rzeczy w kadrze, bo za bardzo nie mam gdzie, bo tak sobie teraz usiadłam. Tak więc no, taki oto Pascal i chyba będę musiała wypuścić kota z pokoju, bo się obudził. O Boże, kocham taką nieprzytomną karmę. Dalej mam takie oto dwie książeczki z Krainy Lodu. Ja je pokazywałam w fanmailu walentynkowym, bo tam dostałam paczuszkę od Wicki, od Wiktorii. Jeśli dobrze pamiętam, to to była paczka od Wiktorii z takimi dwiema książeczkami z Krainy Lodu. Tak więc nie będę Wam ich jakoś dokładniej pokazywać, bo już pokazywałam je właśnie tam, w tym fanmailu. Tak więc no, takie oto dwie książeczki z Krainy Lodu. No i jeszcze z takich rzeczy, które dostałam, mam oczywiście Blu-raye. Mam Blu-ray z Czarownicą 2, mam z Krainą Lodu 2, dużo tych dwójek w tym roku, i z Onward, z Naprzód. Tak, no dostałam, ponieważ jakby współpracuję z wydawcą, z Galapagosem. Trochę nie wiem, szczerze mówiąc, jak się to nazywa w części filmowej, bo wiem, że wydawnictwo jest od książek, a od filmów dystrybutor? Chyba dystrybutor, tak, więc od dystrybutora bezpośrednio, od Galapagosa. Na temat wszystkich tych trzech Blu-ray są osobne filmy na kanale, więc możecie sobie obejrzeć te materiały. No i były też konkursy, bo zawsze jak dostaję Blu-ray, to mam też dla Was filmy na wersji DVD, tak więc no, takie oto trzy Blu-raye do mnie przyszły w tym roku. Jeśli chodzi o rzeczy, które dostałam, to już wszystko, a teraz możemy przejść do rzeczy, które sobie kupiłam. Tak, jest tego chyba trochę więcej. To chyba dobrze. No, tak więc może zacznijmy od początku roku, ponieważ tak jak co roku już od 4 lat kupiłam sobie oczywiście kalendarz z Alicji w Krainie Czarów. Co prawda jeden z tych kalendarzy, które kupiłam w ostatnim czasie, to był z dzwoneczkiem, ale zazwyczaj kupuję właśnie taki z Alicji. Teraz się nie dokopię do tych kalendarzy z poprzednich lat, więc sobie to odpuszczę. Ale w ogóle jeśli tak bardzo chcecie ode mnie hauli, to tutaj już mogę Wam dać znać, że przeniosłam coś w formie haulu na mojego Instagrama, ponieważ tam zawsze macie zapisaną relację na samym górze mojego profilu. Na samej górze mojego profilu, tak, <laughs> dokładnie tak. I tam jakby staram się faktycznie wrzucać na story wszystkie rzeczy, które do mnie przyszły albo które sobie kupiłam, związane z Disneyem i właśnie tam pokazywałam dokładniej ten kalendarz, te kalendarze z ubiegłych lat, ponieważ zawsze kupuję sobie te kalendarze z Zielonej Sowy, ponieważ one są dla mnie najwygodniejsze i uwielbiam z nich korzystać. I mam też taki kalendarz na ścianę, który sobie kupiłam z księżniczkami, jednak on w tym momencie wisi sobie tu troszeczkę wyżej, więc nie mam Wam jak tego kalendarza pokazać. Nagram Wam jedną przebitkę i możecie go też zobaczyć dokładniej, jak jest jeszcze niepowieszony, właśnie na moim Instagramie, więc tam Was serdecznie zapraszam. Jeśli chcecie faktycznie być po pierwsze na bieżąco z rzeczami, które do mnie przychodzą, z takim haulem na bieżąco, a po drugie, jeśli chcecie sobie po prostu obejrzeć to wszystko bardziej dokładnie, to tam też to wszystko jest, co dzisiaj Wam pokazuję, nie? No, jest to wszystko. Tak więc, no, co tam jeszcze? Idąc w miarę chronologicznie, to chyba byłaby ta przecudowna torba. Taka piękna torba płócienna, ona jest zwykła z tyłu, ma tylko taką grafikę z Pinokiem z przodu. I to jest torba, którą kupiłam za 5 zł w sklepie Deals. Ten sklep co prawda nie jest wszędzie w Polsce, całkiem niedawno otworzyli pierwszy u nas właśnie w Bielsku, I tam często przy kasach są właśnie takie torby przeróżne. Ja widziałam też z Krainy Lodu, z Pocahontas i one zawsze mają właśnie takie w miarę minimalistyczne grafiki, takie tylko z kilkoma kolorami w niektórych miejscach i są prześliczne. Tak więc polecam, bo tylko 5 zł, nie jest to dużo, a zawsze można mieć taką wielorazową torbę na zakupy. A pamiętajcie, żeby używać właśnie wielorazowe torby i nie brać ze sklepów jednorazówek, które bardzo w niefajny sposób zanieczyszczają naszą planetę. Ale pięknie, ekologiczny wątek mi wyszedł, cudownie, w sumie przez przypadek, ale dobra. No i jeszcze jedna rzecz, czyli oczywiście książka Roberta Igera. Chciałam powiedzieć Roberta i Boba w jednym i trochę mi to nie wyszło, ale Roberta Igera, Przejażdżka życia, czego nauczyłem się jako CEO Walt Disney Company. Co prawda nie jest to książka od Disneya, nie jest wydawana przez Disney, ani nic w tym stylu. Jest to książka od wydawnictwa SQN, właśnie napisana przez Boba Igera, czyli CEO, który był CEO Disneya przez 15 lat chyba? Albo 14, coś w tym stylu, bardzo długo. I to jest po prostu jego autobiografia, w której opowiada, jak doszedł na ten najwyższy szczebel kariery <laughs> i o tym, jakie problemy spotykał w tej pracy oraz o tym, jak wykupił poszczególne studia, jak wykupił Pixara, Lucasfilm, jak wyglądały właśnie te wszystkie wzloty i upadki, jeśli chodzi o wykupywanie Foxa. Co prawda ja tej książki jeszcze całej nie przeczytałam. Jestem w tym momencie, żeby wam nie skłamać, na stronie 63. Na początku szło mi bardzo szybko, później trochę stanęłam w miejscu z jej czytaniem, ale jest naprawdę bardzo ciekawa, więc ostrzegam, że nie jest to na pewno książka dla wszystkich, ponieważ on tutaj opisuje takie no bardzo technicznym językiem sprawy biznesowe, jak to jest pracować w telewizji i tak dalej. No nie jest to jakoś bardzo ubarwiana książka, tylko taka raczej bardzo realistyczna. I są tu pewne opisy, których raczej bym nie polecała dla najmłodszych czytelników. Naprawdę, więc no. Ale jest bardzo ciekawa, więc jeśli chcecie się dowiedzieć o tym, jak wygląda taka praca i troszkę więcej o Disneyu z perspektywy właśnie głównego szefa Disneya, no to polecam, bo jest naprawdę fajna. Na pewno będę o niej coś więcej mówić w jakimś może osobnym filmie na kanale, jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc, ale zobaczymy. No i mam jeszcze, słuchajcie, nie chce mi się tego podnosić, pokażę Wam to tylko na przebitce. Tutaj mam takie dwa pudła na rzeczy, <laughs> które kupiłam w Ja w ogóle nie mówiłam wam cen tych rzeczy. Tą torbę płócienną to mówiłam, że kupiłam za piąteczkę. Kalendarz zawsze niezmiennie jest za 39,99 w Empiku. Co prawda one później troszeczkę schodzą z cen w ciągu roku, jednak no ja zawsze je kupuję gdzieś tak na początku stycznia, żeby je mieć na cały rok. Można je też kupić w grudniu rok wcześniej, no ale ja zazwyczaj gdzieś tak na początku stycznia je kupuję i zawsze są po 40 zł, więc no. To tyle. Książkę kupiłam w przedsprzedaży jakoś taniej niż jest, bo ona jest za 50 zł w cenie regularnej. Ja ją kupiłam za jakieś 40 parę chyba, bo ona była na przedsprzedaży razem z e-bookiem do kupienia. E-book był w gratisie do tej książki, jak się kupowało w przedsprzedaży i tak ją kupowałam. Nie pamiętam dokładnej ceny. Jakoś troszkę powyżej 40 zł chyba. No i to z tych rzeczy, które sobie kupiłam, to tyle. No i mam jeszcze te pudła, które sobie kupiłam w Pepco. Chyba 10 zł za sztukę były te pudła, ponieważ bardzo mnie ostatnio wzięła potrzeba w związku z tym, że mam nowe biurko, żeby tutaj troszeczkę przemeblować i faktycznie troszeczkę bardziej sobie zorganizować swoje rzeczy i cały bajzel w tym pokoju do pudeł. <laughs> Tak więc kupiłam sobie 4 pudła i właśnie dwa takie z Disneya, jeden z Krainy Lodu, jeden z Aryskotratów, właśnie z Marii. Karma, możesz się poczekać jeszcze trochę? Wytrzymasz, nie? Wytrzymasz. No, przepiękne są te pudła, nie są drogie, więc polecam w Pepco. Jedyny ich minus jest taki, że nie mają żadnego przykrycia, tylko są takie po prostu luzem i są dość giętkie, więc w momencie, kiedy ja w jednym z tych pudeł mam dokumenty poukładane i one się tak bardzo wyginają w jedną stronę, to musi być podparcie, bo te pudła no tak sztywno nie trzymają tego, co mają w środku. Ale ogólnie są prześliczne, więc polecam. Tylko powiem Wam, bawi mnie to, że to pudło z Frozen 2 jest z grafiką z piosenki, której w filmie nie było, ponieważ ma napisane Seek the Truth i to jest faktycznie nawiązanie do piosenki, która jest do posłuchania na soundtracku z Krainy Lodu, ale nie było jej w filmie. Ja uwielbiam tę piosenkę, cały czas to powtarzam, ponieważ kocham I Seek the Truth, możecie sobie posłuchać na Spotify'u, ale w filmie jej nie było, więc to jest bardzo, bardzo dziwne, że sprzedają merch z piosenką, której nie było w filmie. No cóż, no. Ale to już by było wszystko, <laughs> co miałam Wam do pokazania w tym haulu. No tak jak mówię, jest jakieś maleńkie prawdopodobieństwo, że o czymś zapomniałam, ale no starałam się, żeby faktycznie zawrzeć tutaj wszystko. Tak więc, tak jak już wspomniałam, albo nie wspomniałam, gdzieś tutaj coś mówiłam takiego, że chciałam do tego nawiązać, ale zapomniałam, co to było.
Czekajcie, przypomnę sobie. O rany, wiem! A propos tej książki, ponieważ ja powiedziałam, że możliwe, że w najbliższym czasie w ogóle pojawi się na kanale osobny materiał właśnie na jej temat. Myślę właśnie o czymś takim, czyli zrobić czegoś w formie recenzji tej książki, jak już ją przeczytam, postaram się ją przeczytać w miarę szybko. Póki co trochę stanęłam w miejscu, ale ja ją będę czytać. Słuchajcie, na moim profilu w serwisie Patronite jest próg ten najniższy, który sobie tam ustawiłam, po którym chciałabym zacząć robić faktycznie recenzję na tym kanale. Wszystkiego, z czym się spotkam właśnie związanego z Disneyem, albo seriale, albo filmy, albo książki, no wszystko, co związane z Disneyem, co obejrzę, przeczytam i tak dalej. Chciałabym robić takie mini recenzje, coś w tym stylu omówienia na kanale. I tak jest też z tą książką, jednak to by było po tym progu. I ja powoli tak naprawdę zaczęłam... Dajcie mi chwilę, bo coś mnie alergia bierze. Dajcie mi sekundę. O Boże, jakiś koci włos mi się chyba przykleił do twarzy i to było straszne. No i szczerze mówiąc, ja te recenzje już powoli zaczęłam wprowadzać na kanał i pojawia się seria Moje Disney Plus, gdzie omawiam rzeczy, które obejrzałam na Disney Plus. Pomimo, że tego progu jakby nie osiągnęłam, to zaczęłam faktycznie te recenzje jakoś tam na ten kanał wprowadzać. Ale że ostatnio patronów zaczęło przybywać, to tak naprawdę do tego pierwszego progu bardzo, bardzo malutko mi brakuje. Tak więc jeśli macie ochotę zostać moimi patronami, to bardzo serdecznie Was na Patronite'a zapraszam. Jak będziecie mnie wspierać, to będę miała okazję kupować więcej rzeczy z Disneya i robić dla Was częściej haule. Czy to jest przekupstwo? Nie wiem, no absolutnie szczerze teraz Wam to mówię. I faktycznie może nam się uda przekroczyć ten próg. Najniższa kwota, którą możecie mnie wspierać na Patronite, to jest 5 zł. Każda piąteczka bardzo mnie cieszy, więc naprawdę serdecznie Was zapraszam, bo w tym momencie mam bardzo mało patronów, ale takich, wiecie, patronów od mocnego serducha, ponieważ bardzo kocham wszystkich moich patronów, którzy mnie tak wspierają, że ja jestem w ciężkim szoku. Nie spodziewałam się, że takich patronów zdobędę w swojej karierze. Ale faktycznie na tym Patronite jest malutko takich patronów, którzy wspierają jakąś taką maleńką kwotą. A szkoda, myślę, że faktycznie moglibyście przybyć i faktycznie wrzucić jakąś piąteczkę albo dyszkę. Tak więc jakby jak najbardziej jakby nie zmuszam, co nie? Nie musicie tego robić. Ja myślę, że i tak powoli będę wprowadzać na kanał te recenzje, nawet jeśli tego progu nie osiągnę na Patronite, ale gdyby faktycznie taki próg się pojawił, to myślę, że miałabym troszkę większą motywację, żeby faktycznie na przykład recenzję tej książki dla Was zrobić. I faktycznie miałabym po prostu więcej pieniędzy, żeby kupować rzeczy z Disneya. Tak więc to już tyle. Szczerze mówiąc, to absolutnie nie planowałam zrobić takiej dużej reklamy mojego Patronite'a w tym filmie. Absolutnie nie po to go zrobiłam. Nie miejcie do mnie o to pretensji. Jakoś tak po prostu jak zaczęłam mówić o tej książce, to mi się o tym przypomniało, bo ostatnio zauważyłam, że faktycznie jesteśmy coraz bliżej tego pierwszego progu i mega mnie to cieszy, bo szczerze mówiąc to ostatnio trochę uleciała mi nadzieja, że kiedykolwiek dojdę chociaż do tego pierwszego progu, więc no. Ja już się nie rozgaduję na ten temat. Przepraszam. <laughs> W sumie to tak, no, Nigdy nie planowałam na tym kanale aż tak reklamować wspierania mnie, ale no tak jakoś wyszło. Tak więc no. To już wszystkie rzeczy, które do mnie przybyły w ciągu ostatnich 6 miesięcy. No, ja wiem, że w niektórych czasem haulach po miesiącu było więcej rzeczy, no ale tak postanowiłam pod koniec 2019, że już nie będę wydawać tyle hajsu na pierdoły, więc chyba całkiem nieźle mi idzie trzymanie się tego postanowienia noworocznego. No, tak więc póki co bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście link do Patronite'a oraz do innych moich mediów społecznościowych macie w opisie. Do następnego filmu. Pa, pa! O, jeszcze na koniec kotek przyszedł. Karma, ja wiem, no miałam cię wypuścić. Tak, już idę. Już cię wypuszczam.